Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Haha, tak myślałem. A więc wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i sprawdźmy, czego się dziś nauczymy. O, to numery. Zobaczmy, co będzie następne. Będziemy liczyć z lodami. Tylko ciekawe gdzie? Chyba już domyślacie się, co to jest. Będziemy liczyć lody w parku i uczyć się o numerach. Dino, Dina, czy chcielibyście nauczyć się liczyć? Dobrze, na początek przygotujmy lody. Te lody nie są prawdziwe, ale może później będą. Okej, teraz weźmy te gałki lodów i umieśćmy je we właściwym miejscu. Czy jesteście gotowi nauczyć się waszego pierwszego numeru, moje dinozaury? Dino, umieść gałkę numer jeden w odpowiednim miejscu na naszej półeczce. Doskonale, Dino. To jest numer jeden. Teraz twoja kolej, Dina. Doskonale, Dina. Twoja półeczka ma numer dwa, więc umieściłaś tam dwie gałki lodów. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Okej, Dino. Ty weź dwie gałki, a ty, Dina, weź jedną gałkę. A, Dino, chcesz prawdziwego loda? Haha, cierpliwości, Dino. Dostaniesz swojego loda. A teraz umieść dwie gałki nad numerem trzy. Dwa plus jeden równa się trzy. Doskonale, Dino. A ty, Dina, umieścij swoją jedną gałkę w tym samym miejscu, co Dino. I w ten właśnie sposób otrzymaliśmy trzy gałki. Brawo, Dino i Dina! Nauczyliście się dzisiaj o trzech cyfrach. Pamiętacie, jakie to? Zgadza się, Dino. Nauczyliśmy się numer jeden, dwa i ostatni trzy. Co mówisz, Dino? Chcesz teraz loda? Dobrze. Proszę bardzo, moje dinozaury, smacznego!